Sztuka się robi.
Sztuka się robi. Sztuka się robi.
Sztuka się robi? Sztuka się robi?
Sztuka się robi.
Robi, robi, robi. Robi, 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 robi.
W trzecim odcinku podcastu towarzyszącego trzeciej edycji Sztuka się Robi, projektu rezydencji artystycznych dla osób, które tworzą teatr dla dzieci, porozmawiam z aktorką Magdaleną Bednarek i aktorem Kamilem Markiem Kowalskim. Oboje brali udział we wszystkich trzech edycjach projektu. To jak wyglądała wasza współpraca z kolektywami podczas różnych edycji?
To może ja zacznę w takim razie. Mogę śmiało stwierdzić, że każda z tych edycji była bardzo różna. Każda dotykała innych tematów, które pozornie były do siebie bardzo zbliżone, mam wrażenie, ale ze względu na to, że każda grupa przyszła z innymi doświadczeniami, z inną energią, z oczekiwaniem innego efektu, to każda praca, mimo że lawirowała wśród tych samych tematów, to jednak była, finalnie była o trochę czymś innym, mam wrażenie. Jednakże to było doskonałe pole do eksploracji jakiejś takiego, takiej czułości do siebie, do wszystkich dookoła. I tak.
Projekt Sztuka się Robi jest moim ulubionym projektem w Teatrze Miejskim Miniatura. I nie wcale dlatego, że, że w tym teatrze pracuję. Pozdrawiam serdecznie dyrekcję. Myślę, że to jest super pole do, do szukania i tak jak Magda powiedziała, każda z tych trzech edycji, kolektywy, które przyjechały, pracowały zupełnie z inną formą przekazu. W pierwszej edycji moja grupa pracowała z ruchem i próby, to, to spotkanie z, z Anetą Jankowską i z, z Kolektaczem było takim, takim właśnie zoomem na swoje ciało i zoomem na ciało reszty zespołu, reszty obsady. Uczyliśmy się takiej bardzo uważności, takiego skupienia na siebie, ale też na resztę zespołu, ponieważ dużo w tym pokazie było improwizacji i ten ruch nie był tyle co jakąś choreografią, tylko właśnie opowiadaniem historii, tworzeniem jakiejś nowej zupełnie rzeczywistości i też z drugiej strony patrzeniem na, na ten ruch i opisywaniem go, tworzeniem historii Storytelling też tego nas nauczyła Aneta. Druga edycja był to koncert. Teksty piosenek napisała Malina Prześluga. Z wypowiedzi dzieci zebraliśmy różne historie i z tych historii Malina napisała tekst piosenek. Był to koncert punkowy i był bardziej z takim przymrużeniem oka, z taką, z mnóstwem, mnóstwem radości, mnóstwem zabawy z naszej strony, takim trochę taką karykaturą dorosłych, tego jak chcą wychowywać dzieci.
Nie lubię mięsa warzywnego i takiej bułki, takiej jakby jagodzianki i cytryny jabłka starego, a najgorsze są raczej buraczki. I te sypane, te zielone, te są ble! Kiedy ktoś z otwartą buzią je, też ble! I ser zgniły, ser zgniły, ser zgniły, ser. I kiedy ktoś sobie gryzie swe.
No a trzecia edycja, ostatnia, bardzo dała pole do takiego szukania wspomnień naszych, też naszych wspomnień z dzieciństwa, tego, co było właśnie małe i miłe, ale też otwierało bardziej oczy na, na to, co mamy teraz wokół siebie i przynajmniej dla mnie uczyło takiej wdzięczności i takiego, takiej radości właśnie. Yy, przypomniało taką dziecięcą radość i taką radość z tych małych rzeczy, które są wokół. Małe i miłe.
Mhm.
Kamil dał takie bardzo ładne omówienie tych wszystkich edycji, to może ja też się o nie pokuszę. Jeśli chodzi o trzecią edycję, ja zacznę od końca, żeby było ciekawiej. Nie będę powtarzała tak, jak Kamil to robił, mimo wszystko. Trzecią edycję w ogóle spędziliśmy razem z Kamilem, bo byliśmy w jednej grupie i właśnie ten kolektyw pracowaliśmy nad takim projektem Małe Miłe, które tak tylko bardzo w skrócie powiem, było bardzo przyjemną i intymną wycieczką wewnątrz siebie, wewnątrz bycie dzieckiem, nasze wspomnienia o dzieciństwie, takie Magdalenki trochę, jakby takie przedmioty, które ciągną nas pamięcią do konkretnych wydarzeń w przeszłości.
Mhm.
To w ogóle było też bardzo ciekawe zjawisko, bo raz, myślę, że mogę o tym powiedzieć, raz w trakcie tych właśnie takich naszych warsztatów, bo mogę tak to nazwać, z tą grupą, robiliśmy takie ćwiczenie, że stawaliśmy wszyscy razem w rządku i braliśmy wdech. Tak? Tak to było? No teraz trudno jest to zrobić, bo pamięć mięśniowa trochę mi zawodzi. Ale musieliśmy brać wdech i jak komuś się kończyło powietrze, to musiał mówić cały czas jedno wspomnienie jakby, taką robić taki strumień myśli i mówić aż do momentu, kiedy skończy się powietrze, a pozostała grupa, która nic nie mówi, musi wstrzymywać oddech.
Strumień.
Jak kończy im się powietrze, to musi się wciąć i przerwać tej osobie, która mówi. I tak generalnie celem tego jest mówić, co mamy po prostu w głowie na temat naszego dzieciństwa, tego jakichś przeżyć, wspomnień.
I wiadomo, że jeśli jakaś osoba, która mówi o jakimś wspomnieniu, no to możemy też zaczerpnąć z tego i nawiązać do tego, jeśli mamy podobne, ale bardzo często zdarzało się tak, że mówiliśmy o kompletnie różnych rzeczach, a mimo wszystko mieliśmy wrażenie, jakbyśmy przeżyli jedno dzieciństwo, mimo że jesteśmy w ogóle z różnych regionów Polski, z różnych backgroundów,
Mhm.
W różnym wieku.
tak, w różnym wieku, to wszyscy mieliśmy trochę jedno wspomnienie, jedno dzieciństwo i później to samo wrażenie miałam też na już tym pokazie finałowym, jakby, że tak go nazwę, bo ludzie reagowali wszyscy trochę jak jeden mąż na widowni, na nasze wspomnienia i ten efekt jednego dzieciństwa też powielił się w ogóle z widownią, co też było takim bardzo trochę katarzis, trochę takim, takim momentem o, że wszyscy byliśmy w takiej jednej, w takim jednym trybie.
Mhm. Mhm. <laughs>
Też taki feedback y, otrzymaliśmy od jednej, y, od jednej osoby, która po pokazie powiedziała: kurczę, mówiliście o moim, moim dzieciństwie, też tak miałam, też byłam przy takim starym sklepie osiedlowym, też takie właśnie jadłam lody, też zbierałam kasztany i też mm, lizałam śnieg i to, y, to jest bardzo małe i miłe.
Mhm.
Tak, więc, więc to był nasz trzeci kolektyw. Drugi kolektyw był, e, to był Lufcik na korbkę i e, to była grupa generalnie ze Śląska. E, I oni, mm, oni specjalizują się i to, co oni robią jakby na życie, to jest, są takie teatry, to są takie spektakle impresaryjne, w sensie takie duża widownia, dużo elementów, dużo scenografii, dużo się dzieje, dużo energii, generalnie ruch, piosenka i generalnie zabawa. Co też nie umniejsza temu, że to są spektakle o bardzo mądrych treściach, tylko nastawione na troszkę inny target niż na przykład porównując to do tego trzeciego kolektywu, czy też do pierwszego, do którego przejdę. I myśmy pracowali z Agnieszką i to była też bardzo ciekawa współpraca. Bardzo dużo też się z niej nauczyłam, takiego właśnie, takiej otwartości, tego, że mm, wszyscy przyszli skoncentrowani na jednym celu, ale to był bardzo taki, taki proces rzeka, bo miałam wrażenie, że każdy do niego, do tego strumyczka coś dorzucał.
Mhm.
On sobie płynął i tak trochę mm, nie przejmując się efektem, ale w tym zdrowym y, tego słowa znaczeniu, wyszło nam coś fajnego y, i coś takiego, że fajnie było patrzeć na tę widownię, która się y, też tak odpala i zaczyna się bawić razem z nami y, i zaczyna się cieszyć tą krótką chwilą naszego pokazu. Więc to generalnie było takie show i to było bardzo fajne wziąć w tym udział.
Mhm.
Pierwszy kolektyw i w ogóle moja pierwsza sztuka się robi, to pracowaliśmy wtedy z Moniką Rex i z Filipem Jaśkiewiczem i I to było też bardzo ciekawe, to było nastawione na takie małe dzieci, te na najnaje. I to było skoncentrowane wokół ciała i tego, co my z tym ciałem możemy zrobić, jak możemy nasze ciało polubić, jak możemy nadać mu troszkę więcej e, funkcji, takich, o których byśmy może nie pomyśleli, a czy może jesteśmy w stanie na przykład na naszych ciałach zagrać. E, I to właśnie mm, był warsztat skoncentrowany wokół muzyki, rytmu, e, tego, czy na przykład, nie wiem, uważamy na przykład, że nasze kostki są grube i nieproporcjonalne, ale może wydają jakiś fantastyczny dźwięk. Więc to było właśnie takie poszukiwanie i efektem tego na koniec było zrobienie takiego ciałowego koncertu, że tak powiem, bo żeśmy grali jak nikt inny nie grał.
Mhm. No te wszystkie pokazy i te wszystkie mm, kolektywy były jednak bardzo różnorodne, tak w ogóle w, we wszystkich tych edycjach Sztuka się Robi, więc macie taki fajny z, zbiór doświadczeń. I czy macie poczucie, że w jakiś sposób one wpłynęły na wasze myślenie o teatrze? Coś zmieniły w waszym myśleniu? Nie wiem, coś wam dodały? Jakieś obserwacje?
Te kolektywy były zupełnie inne, ale było coś, co je łączyło, była to niesamowita energia i taka chęć do zrobienia czegoś, no w bardzo krótkim czasie, ponieważ jest to tylko tydzień. Też muszę o tym wspomnieć, że na początku przez pierwsze dni jest możliwość spotkania się z przedszkolakami i zebrania takiego feedbacku z pierwszej ręki. Więc z tym widzem, który później ma oglądać być może te, te, te pokazy, jest to niesamowita mm, taka przygoda, mm, dowiedzieć się dużo o nich podczas tego spotkania, wejść w ich świat, poznać ich wrażliwość. I te kolektywy przez tydzień tworzą coś, nie nastawiając się na, na, na efekt, że musimy zrobić jakieś show, musimy zrobić spektakl, tylko raczej skupiały się, przynajmniej te kolektywy, w których ja pracowa- pracowałem, skupiały się bardziej na procesie. Z pierwszego kolektywu i spektaklu, który później został stworzony, A Ciało Mówi, bardzo dużo nauczyłem się i ten proces był niesamowicie mm, dużo dający, ponieważ Aneta uczyła nas, tak jak mówiłem już wcześniej, tej takiej uważności na, na siebie i na, i na partnerów, partnerki na scenie, dawania i brania, dawania widowni, ale też czerpania od nich.
Mhm.
Mm, bardzo, bardzo skupialiśmy się na, na ruchu, na jakości, na tempie, na jakości tego ruchu i też myślę, że dużo, dużo z tego wziąłem na, na przyszłość do też innych spektakli.
Mhm.
Właśnie Tego, co się nauczyłem, ale też takiej wrażliwości troszeczkę, nie jako aktor, ale po prostu jako człowiek, jako wrażliwości na ciało swoje i drugiego człowieka, takiego właśnie zoomowania różnych, nie wiem, pieprzyków, linii na dłoniach.
Mhm.
Z kolei w drugim, w drugim kolektywie, kiedy dowiedziałem się, że będę pracować z Maliną Prześlugą, bardzo się ucieszyłem i to spełniło się takie jedno z moich marzeń małego Kamila, ponieważ znałem spektakle z teatru, do którego uczęszczałem. Znałem spektakle Maliny i no, myślę, że ten Kamil, który te spektakle oglądał, nawet sobie nie mógł wymarzyć, że kiedyś będzie pracował z Maliną.
Mhm.
A tutaj pracowaliśmy razem. No i jeszcze wystąpiliśmy razem, ponieważ też Malina Prześluga i Karolina Maciejaszek wystąpiły z nami w tym koncercie. I też tutaj spełniło się drugie marzenie. Zrobiliśmy koncert punkowy, więc w bardzo krótkim czasie nauczyliśmy się gry na, na instrumentach i mogliśmy się tam po prostu wyżyć, yy, śpiewając o bąkach i o tym, jak bardzo rodzice nam zakazują różnych rzeczy, a my byśmy chcieli szaleć, spać do późna. Chcielibyśmy być jednorożcami i ogolić włosy tacie. Więc tam było bardzo dużo humoru i takiego naszego spełniania naszych marzeń.
A Wojtek mnie ciągnie za włosy i bije. A Daniel i Sebastian to plują na dywan.
A Kostek to ciągle dziabdzia gumę w rękach.
A ja nie mogę i o tym ta piosenka.
Na trzeci kolektyw, tak jak już mówiliśmy, dużo poruszył wspomnień. Była to taka podróż do swojego wewnętrznego dziecka, o którym tyle się mówi teraz, a jest to takie bardzo ciepłe i miłe. No miłe na pewno, ale myślę, że nie takie małe.
Mhm. Mhm.
Jeśli chodzi o mnie, to ja mam też takie poczucie właśnie wewnętrznej mojej drogi, takiej prywatnej, bo to, co na pewno dało mi uczestnictwo trzy razy z tak naprawdę skrajnymi kolektywami, to jest jakaś taka moja prywatna otwartość na to, że spotkam się z nowymi ludźmi. Nie nazwałabym się osobą bardzo introwertyczną, ale czasami mam takie momenty, że muszę się spotkać z nowymi ludźmi, którzy będą mieli wobec mnie oczekiwania, które ja nie wiem, czy będę w stanie spełnić. A mimo wszystko jakby jestem w teatrze, w którym pracuję na co dzień i jakby jest ta lawina myśli jakby związana wokół tego jednego spotkania z tym nowym człowiekiem. I na pewno z kolektywu na kolektyw było już coraz łatwiej. Ta, ta otwartość była, mam wrażenie, coraz większa.
Mhm.
bo wydaje mi się, że formuła w ogóle sztuki się robi jest bardzo przyjazna dla wszystkich ludzi, którzy przyjeżdżają i dla nas też, bo naprawdę jest taka stuprocentowa możliwość tego, że jeśli w trakcie tego tygodnia, tak to nazwijmy, tych kilku dni nie wypracuje się czegoś, co jest pokazywalne, że tak to nazwę, chociaż wydaje mi się, że nie ma w ogóle takiej rzeczy, która jest niepokazywalna, to właśnie to propagujemy, że nie musi być efektu.
Mhm.
Jeśli uznacie, że to ta droga, którą przeszliście przez te kilka dni jest wystarczająca, żeby ją pokazać, a nie chcecie tego zamykać w całość na przykład, co już można byłoby nazwać efektem, to nie, musi, nie ma, nie ma potrzeby tego robienia.
Mhm.
Można po prostu wyjść, spotkać się z człowiekiem, opowiedzieć mu o swoim procesie, pokazać urywki na przykład, jakieś krótkie etiudy z tego, nad czym się pracowało i to tyle. I to też jest wartościowe. Więc to jest w ogóle super i to jest bardzo odmienne od tego, jak wygląda praca w takim teatrze instytucjonalnym.
Mhm.
Czyli ona jest taka dosyć mocno jednak mimo wszystko taśmowa, w sensie to zawsze wygląda bardzo podobnie.
Mhm.
Przyjeżdża reżyser, opowiada swoją wizję razem ze, ze sztabem osób, które mają się tym zajmować. No i mamy ten miesiąc czy ileś na wypracowanie konkretnego efektu, który jest bardziej lub mniej wiadomy na początku, ale zwykle bardziej i wszyscy dążymy do tego. No i tam nie ma zmiłuj, po prostu to się musi odbyć, jest premiera i, i, i kropka. A tutaj to jest bardzo takie trochę mindfulness, trochę, y, trochę właśnie takie badanie siebie.
Mhm.
To też są często ludzie, którzy nie mają, nie mają ochoty na tworzenie takich rzeczy, jak się tworzy w teatrach instytucjonalnych i to właśnie, mm, to właśnie sprawia, że są bardzo wyjątkowi i to jest zawsze bardzo świeże.
Mhm.
E, I mam wrażenie, że mam wrażenie, że sztuka się robi jest bardzo, bardzo potrzebna. Teraz. Dla wszystkich. I dla aktorów, którzy w tym biorą udział, i dla ludzi, którzy w ogóle pracują w teatrze i zajmują się, nie wiem, repertuarem, wszystkim tym, wszystkich, dla każdych elementów składowych w teatrze i dla tych ludzi, którzy przyjeżdżają.
Mhm.
To jest niezwykle ważne wydarzenie, mam, mam takie poczucie, bo daje możliwość po prostu takiego świeżego oddechu i przypomnienia sobie, że to nie chodzi o efekt, że droga też jest ważna.
Mhm.
Zgodzę się z Magdą, że to jest bardzo potrzebne i to, co się dzieje po pokazach, jeszcze jest bardzo niesamowite, że sztuka się robi, ta akcja, to, to wydarzenie daje też możliwość spotkania się z, z twórcami, z ludźmi, którzy pracują w teatrach, reżyserami, dyrektorami, aktorami, pedagogami, edukatorami. Jest to możliwość spotkania i wymiany swoich poglądów i też zastanowienia się nad tym, co jest niesamowite, zastanowienia się, jak mówić do tego młodego widza, w jaki sposób, jakimi środkami, jak to może wyglądać. To jest niesamowite i też to jest bardzo cenne, to co daje ten projekt.
Mhm. Czyli mam takie poczucie, że też ta wartością tego dla was jako aktorów jest też bycie w kontakcie ze sobą w, w trakcie tworzenia czegoś, tak? Że to nie jest taki powtarzalny proces i też, też takiego, takiej uważności na siebie i też możliwości uczenia się nowych rzeczy, bo to chyba nie jest, nie zdarza się aż tak często podczas takiej regularnej pracy teatralnej.
Tak, no to się dzieje y, dzięki temu, że kolektywy, które przyjeżdżają, robią bardzo różne rzeczy, tak jak mówiliśmy, i ten cały tydzień, który jest czasem na przygotowanie wersji demo tego, mm, czy takiej próbki, jak powiedziała Magda, rozwinięciem swojego pomysłu, skupia się tylko na tej jednej, tej, tej, tej jednej formie szukania kolejnych ciekawych środków, szukania nowego języka, jak mówić do tego młodego widza.
Mhm.
Nie infantylnie, ale zaciekawić i też poruszyć ważne rzeczy, które mogą go zainteresować.
Mhm. To jeszcze tak na koniec takie pytanie, trochę nawiązujące do tego poprzedniego, ale co bierzecie dla siebie z, z tych projektów, z tego udziału, tak dla siebie jako osoby artystycznej i jako ludzie w ogóle tak prywatnie?
Ja na pewno dla siebie biorę to, że nieważny jest, nie zawsze ważny jest efekt, że bardzo często ja sama prywatnie, robiąc nowe rzeczy, ucząc się y, nowych rzeczy, mam tę taką niecierpliwość w sobie, że ja już bym chciała w tym momencie umieć to tak, jak ktoś inny to na przykład umie, albo ja czuję na sobie taką, taki bat nad sobą trochę, że ja już bym chciała wiedzieć coś, czego nie wiem, a wiem, że mogę wiedzieć, że jest jakieś takie wyobrażenie tego efektu, a ta droga do tego staje się bardzo taka nieznośna i taka, że ja się robię cała niecierpliwa, bo ja już bym chciała w tym momencie. I uczestnictwo w Sztuka się Robi przypomniało mi o tym i dalej przypomina mi o tym, że to ta droga może być najbardziej wartościowa, że jakby w ogóle obserwacja siebie na tej drodze jest jeszcze ciekawsza w ogóle niż sama droga sama w sobie jakby, że można tak popatrzeć na siebie z zewnątrz i zastanowić się, co się ze mną dzieje w tym procesie. Czy ja to lubię, czy ja tego nie lubię. Bardzo rzadko zadajemy sobie też takie pytania, czy to, co ja robię, to ja to w ogóle lubię, czy to, co się ze mną dzieje, to czy ja to lubię, czy ja tego nie lubię, bo mam też prawo tego nie lubić, po prostu. To nie znaczy, że nie muszę tego robić, ale to też jest bardzo uwalniające mieć świadomość tego, że robię coś, czego nie lubię. I mam wrażenie, że Ta sztuka się robi dała mi taką możliwość, żeby trochę odetchnąć, nauczyć się tego i patrzeć na, na siebie, na samopoczucie, na to, że tu nie chodzi o jakieś takie dzikie pędzenie w stronę efektu i oklasków, tylko też po prostu o jakiś spokój i po prostu naukę. Przypomniałam sobie, że nauka może być przyjemna.
Mhm.
I już wcześniej wymieniałem, co z którego projektu najbardziej wyciągnąłem, ale tak już podsumowując, uogólniając te, te trzy projekty, myślę, że cenne dla mnie było to, żeby otworzyć się, żeby zarówno dawać widzowi, ale też czerpać. Nauczyło mnie to jakiejś uważności, takiej czułości do, do siebie, ale też do partnerów na scenie. To jest niesamowite, że przez ten tygodniowy czas, kiedy przez ten tydzień, kiedy mamy stworzyć jakiś szkic, bardzo się zżywamy ze sobą, bardzo się otwieramy na siebie, dużo rozmawiamy o tych łatwiejszych i trudniejszych rzeczach, więc jest to taki czas na taką bliskość, taką bardzo przyjemną bliskość i po prostu bycie ze sobą. I tak jak mówiła Magda, że cały czas, bo myślę, że to jeszcze nie jest proces ukończony, ale cały czas mnie to uczy takiego po prostu odpuszczania i być może dlatego, że pokazujemy właśnie ten szkic, ten zarys, że to nie musi być to gotowe show, żeby nie wstydzić się też pokazać tego widzowi. No a jednak też trzeba o tym wspomnieć, że oprócz tego, że są to dzieci, rodziny, są to dyrektorzy, reżyserzy, osoby, które są ważne w tym środowisku, co też już, już z, z racji na jakąś tam posadę już spina, a jednak y, uczy to cały czas mnie takiego odpuszczenia i po prostu pokazania takiego szkicu, tego, co nie jest do końca gotowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
I też daje bardzo duże pole do pokazania siebie jako, jako osoby i tego, co mogę zaproponować podczas grania spektaklu.
Tak, dla mnie to też jest taki bardzo ciekawy proces, jak was obserwuję w tych y, projektach, bo właśnie też y, często macie okazję tam sięgnąć do takich rzeczy, do których na, zazwyczaj nie sięgacie, nie? W tym takim normalnym procesie, jak was widzę na scenie y, czy y, w jakichś wydarzeniach, to nie zawsze mam okazję zobaczyć innych rzeczy, nie? Czy tego właśnie jak tutaj w ogóle takie odkrycie, jak na przykład y, korzystacie z ciała, bo to też nie jest, nie? Zazwyczaj nasz teatr jest jednak dosyć dramatyczny, że tak powiem, a mniej fizyczny. I, i to jest rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawa rzecz do obserwacji i mam nadzieję, że będziecie się dalej rozwijać w ten sposób, bo to jest naprawdę ciekawe do oglądania i też do uczestniczenia w tym. To dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Podcast powstał dzięki dofinansowaniu ze środków europejskich z Krajowego Programu Odbudowy.